Chwała Bogu, Kościele. Chciałabym zacząć od tego, że ponad dwa tygodnie wstecz Pan dotknął mnie podczas uwielbienia i pokazał mi pewną wizję, którą chciałabym dzisiaj tutaj przedstawić, powiedzieć, co widziałam. Widziałam ogromnego ptaka, który rozpostarte miał skrzydła i wypełniał całą przestrzeń. Jak się na niego spojrzało, właściwie nic zupełnie nie było widać, co znajduje się za nim. Jedynie było widać takie prześwietlenie, jakby za nim była jakaś wielka światłość, która w jakiś sposób w tych takich warstwach po prostu, gdzie były mniej ułożonych piór, przenikała ta światłość, wychodziła. Więc wiadomo było, że za nim jest jakaś światłość. I stało się tak, że później zobaczyłam, jak pod tym wielkim ptakiem, który właściwie przypominał swoim majestatem, wielkością orła, ale zupełnie nie miał ubarwienia orlego. Wyglądał jak taki rajski ptak właściwie. Te kolory, to umaszczenie było takim wielobarwnym pasmem po prostu wszelkich kolorów. Był piękny. I kiedy on miał tak rozpostarte skrzydła i stał tak majestatycznie, pod nim było mnóstwo ludzi. Stali i wpatrzeni byli po prostu w tego ptaka. Podziwiali go, oniemieni jego potęgą, wielkością. Po prostu patrzyli. Mówili między sobą, że jest piękny, że jest potężny, że jest wspaniały, cudowny. I właściwie tak to wyglądało. Znalazło się parę śmiałków, którzy stwierdzili, że oglądać tego ptaka to trochę mało. I zaczęli podchodzić pod jedno z tych skrzydeł, które miał rozpostarte i z ciekawości odchylać pióra. Była jedna taka osoba, nie wiem kto to był, ale to był człowiek, który podchodząc pod te pióra szedł pewnie i śmiało i zaczął odchylać te warstwy piór i ta światłość zaczęła wytryskać mocniej. I stało się tak, że ta osoba w, wkładając tam głowę usłyszała takie słowa: teraz się nie cofaj, wejdź. I oniemiały tą światłością, tym, tą potęgą, wszedł w ogóle nie patrząc do tyłu, wstecz, po prostu zadecydował. Wiele osób za tą osobą też poszło, przekonani, że robią właściwie. Część osób, która pozostała pod tym ptakiem, <laughs> zaczęła mówić między sobą, że jest cudowny, jest potężny, cały czas nakręcając jedni drugich, że to jest cudowne, że jest wspaniałe, popatrz, jaki cudowny, jaki piękny, jakie kolory, jaki wielki, wow. Ale była też część takich osób, które stwierdziły, pff, no tam oglądać jakiegoś ptaka, nie ma to sensu, będziemy tak stać i sobie poszli. I wiecie co, ja na początku nie bardzo rozumiałam, co to oznacza. Zaczęłam badać, modlić się i prosić Ducha Świętego, żeby po prostu mi objawił, o co chodzi, bo niekoniecznie wiedziałam. I kiedy zaczęłam tak badać i myśleć nad tym, co to mogło oznaczać, Bóg pokazał w różny sposób, że tak naprawdę to jesteśmy my, I to jest taka chwała Boża, która się objawia. I to jest, dużo od nas zależy, jaką decyzję podejmiemy. Możemy stać w miejscu, podglądać się i oniemieć z zachwytu, jaki, jaka Boża potęga jest wielka, cudowna i wspaniała, jaki jest majestat. Możemy też wejść w to i być uczestnikami tego, co się ma wydarzyć, a możemy też odejść po prostu, zdecydowani, że nie chcemy po prostu wziąć tego, co jest. I wiecie co? Po chwili, kiedy już ci ludzie tak stali, właśnie część podjęła taką decyzję, że sobie poszli, nagle stało się tak, że ten ptak odfrunął. Z tą światłością, z tym wszystkim, ludzi za nim już nie było, tak jakby po prostu wszystko zniknęło. I wiecie co? Ci ludzie, którzy stali tak pod tym ptakiem, mieli takie poczucie straty. Byli w szoku, że to już? No jak to już? Teraz, właśnie w tym momencie? Niektórzy byli tacy chętni, że może teraz właśnie sobie wejdę, może to jest ten moment, ale nie podejmowali żadnych decyzji, żadnych kroków. Po prostu stali. I wiecie co? Przegapili najważniejszy moment. Oczywiście widzieli cudowne rzeczy, tak? Widzieli, mogli opowiadać o tym. Tak, oczywiście, ale co z tego, skoro nie podjęli <laughs> decyzji. I wiecie, i tak sobie myślę, że my często przyglądamy się pewnym rzeczom, które są cudowne, wspaniałe, wielkości Bożej, ale właściwie jesteśmy takimi, się mówi, ławkowiczami, ale myślę o naszym akurat tutaj zgromadzeniu, że takimi krzesłowiczami, bo mamy krzesła. I myślę sobie, że ważne jest to, by dbać o to, by wzrastać duchowo, żeby poznawać wolę naszego Boga, naszego Ojca, który upomina się o nas, który nam mówi, który chce do nas przemawiać, który cały czas jest z nami tak naprawdę. On nigdy nie opuszcza przecież swoich dzieci. I chciałabym przeczytać Słowo Boże z Ewangelii Marka, jedenasty rozdział, dwudziesty werset do dwudziestego szóstego. To akurat było dzień po wygonieniu ze świątyni kupców i sprzedawców przez Jezusa. I tutaj właśnie od dwudziestego. A przechodząc rano ujrzeli drzewo figowe uschłe od korzeni. I wspomniał Piotr i rzekł do niego: Mistrzu, oto drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. A Jezus odpowiadając, rzekł im: miejcie wiarę w Boga. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek by rzekł tej górze, wznieś, wznieś się i rzuć się w morze, a nie wątpiłby w sercu swoim, lecz wierzył, że stanie się to, co mówi, spełni mu się. Dlatego powiadam wam wszystko, o cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wie, wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. A gdy stoicie i zanosicie modlitwy, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia. Bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści przewinień waszych.
Wiecie co, to słowo przyszło do mnie z tego względu, że często stoimy właśnie i zastanawiamy się, czemu pewnych działań nie ma w naszym życiu. Prosimy, chcemy jakichś zmian, ale tak naprawdę stoimy, bo nie potrafimy tak podstawowo po prostu przebaczyć. Przebaczenie to jest tak naprawdę wynik miłości. Dlatego, że jeżeli my przebaczamy samym sobie, jesteśmy w stanie innym przebaczyć. Jeżeli przebaczamy innym i sobie, Bóg nam też wybaczy. I to jest żywa prawda. Dalej, dwunasty rozdział, też z Marka, dwudziesty ósmy werset. I przystąpił jeden z uczonych w piśmie, który słyszał, jak oni rozpo- rozprawiali, a wiedząc, że dobrze im odpowiedział, zapytał go, które przykazanie jest pierwsze ze wszystkich? Jezus odpowiedział, pierwsze przykazanie jest to, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jeden jest. Będziesz wtedy miłował Pana Boga swego z całego serca swego i całej duszy swojej i z całej myśli swojej i z całej siły swojej. A drugie jest to, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego, innego przykazania większego ponad to nie masz. I rzekł do niego uczony w piśmie, dobrze, nauczycielu, prawdę powiedziałeś, że Bóg jest jeden i że nie masz innego oprócz Niego. I że Jego miłować z całego serca i z całej myśli i z całej siły, a bliźniego miłować jak siebie samego, to znaczy więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. A Jezus widząc, że on rozsądnie odpowiedział, rzekł mu, niedaleki jesteś od Królestwa Bożego i nikt nie śmiał go już więcej pytać. Wiecie co, tu jest bardzo wyraźnie pokazane, że miłość przede wszystkim. Możemy osiągać wiele rzeczy w naszym życiu, tutaj na ziemi. Wydawać nam się może, że <laughs> jest super, ale jeżeli nie będziemy mieć miłości, to co będziemy mieć tak naprawdę? Po co my żyjemy? Przecież Bóg nas powołał do rzeczy wielkich, ale w małym musimy być wierni, żeby przydawał nam więcej. Nie możemy po prostu <laughs> mówić e, wielkich słów, kiedy tak naprawdę podstawowe rzeczy są zupełnie gdzieś zapomniane przez nas. Przecież e, jesteśmy dzieci Boga Najwyższego, więc musimy pielęgnować miłość, wzrastać i myśleć o tym, co Boże, aby się przybliżało Jego Królestwo. E, Chciałabym też przeczytać z Ewangelii Mateusza, Łukasza, przepraszam. siedemnasty rozdział. siedemnaście dwadzieścia. To będzie trochę długie. Zapytany zaś przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im i rzekł: Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie. Ani nie będą mówić, oto tutaj jest albo tam. Oto bowiem Królestwo Boże jest pośród was. Rzekł wtedy też do uczniów: przyjdą czasy, kiedy będziecie pragnęli Wiedzieć, jeden z dni, widzieć, jeden z dni Syna Człowieczego, a nie ujrzycie. I będą mówić do was, oto tam, oto tu. Nie chodźcie ani tam, nie udawajcie. Się tam nie udawajcie, bo jak błyskawica, gdy zabłyśnie, świeci od jednego krańca nieba aż po drugi, tak będzie i Syn Człowieczy w dniu swoim. Lecz przedtem musi wiele cierpieć i być odrzucony przez to pokolenie. A jak było za dni Noego, tak będziecie i za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i, mąż wychodzi, i za mąż wychodzili aż do dnia, kiedy Noe wyszedł do, ar- wyszedł do arki i nastał potop i wtrącił wszyscy, wytracił wszystkich. Podobnie też było za dni Lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, szczepili, budowali. A w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba ogień z siarką i wytracił wszystkich. Tak też będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. Jeśli kto w owym dniu będzie na dachu, a rzeczy jego w mieszkaniu, niechaj nie schodzi na dół, aby je zabrać, a kto będzie na polu, podobnie niechaj nie wraca. Wspomnijcie żonę Lota, ten, który zabiegać będzie o życie swoje, aby je zachować, utraci je, a kto je utraci, odzyska je. Powiadam wam, tej nocy dwaj będą na jednym łóżku, jeden będzie zabrany, a drugi postawiony, pozostawiony. Dwie mleć będą na jednym miejscu, jedna będzie zabrana, a druga pozostawiona. Dwóch będzie na roli, jeden będzie zabrany, a drugi pozostawiony. A odpowiadając mówią do niego, gdzie Panie? On zaś rzekł do nich, gdzie jest padlina, tam zlatują się sępy. Wiecie co, to przyszło tak do, do tej wizji, którą zobaczyłam, że to jest nasza decyzja. Cały czas. Oczywiście Bóg dał nam decyzję, to wiemy, ale jaka jest nasza decyzja? Yy, Wiadomo, że każdy z nas chce być zbawiony i każdy chciałby żyć godnie, dobrze, w dostatku, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby być wiernym Bogu. I nawet jeżeli przychodzą trudne chwile, a kiedy jesteśmy wierni i żyjemy w zaufaniu temu Najwyższemu, to On nam da wszystko, czego potrzebujemy. Nie musimy się o nic troszczyć. Są trudne czasy, wiemy o tym, widzimy, co się dzieje. Nie od dziś, tak? Bo to, że ostatni rok jest trudniejszy być może dla innych niż wcześniejsze lata, tak naprawdę my powinniśmy stać w tym samym miejscu, na zasadzie nie, żeby się stać i cofać, tylko na zasadzie cały czas w tym zaufaniu, bez względu na rzeczywistość, która się dzieje. Pytanie, komu ufasz? Po prostu, komu ufasz? Czy ufasz tym, którzy mówią, co jest na świecie, czy temu, który mówi, co ciebie czeka, kiedy już na tym świecie twój czas się skończy? Ja, ja chcę wyznawać, że <laughs> Bóg jest moim Zbawicielem, który, który dał Zbawiciela, który dał mi życie wieczne, po to, żebym ja mogła dzisiaj głosić Jego słowo i mówić o tym, jak wielkie Bóg cuda w moim życiu uczynił, jak wyrwał mnie z rąk diabła. Rzymian dwanaście, jeden, dwa.
Wzywam was wtedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą, świętą, miłą Bogu, bo taka winna być duchowa służba wasza. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemień, przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre i miłe, doskonałe. Jeżeli będziemy chodzić w duchu, będziemy wiedzieć, jaka jest wola naszego Boga. Będziemy wiedzieć. Będziemy wiedzieć, jak się poruszać, jak się zachowywać, co mówić. Pismo jest przepełnione wieloma wskazówkami tego, jak mamy czynić, co mamy robić. Kiedy żyjemy i napełniamy się duchem, On nas będzie prowadził. Nikt nigdy nie, jeszcze się nie zdarzyło, że jeżeli ktoś idzie z Bogiem, to błądzi, yy, bo, bo, bo nie wie, gdzie iść. To jest wtedy tylko wynik naszej decyzji. Braku zaufania, nieposłuszeństwa. Nie można obwiniać za to Boga, bo On nie chce dla nas takich rzeczy. On chce, abyśmy my przepełniali, by, przepełnieni byli Jego miłością, którą, nie, którą jest po prostu. Yy, I, i ja tak wierzę, po prostu ja tak wierzę i, i nie przyjmuję, że jest inaczej po prostu. Rzymian cztery, czternaście, przepraszam, czternaście. Bo jest też druga strona medalu. A słabego w wierze przyjmujcie, nie wdając się w ocenę jego poglądów. Jeden wierzy, że może jeść wszystko, słaby zaś jarzynę jada. Niechże ten, kto je, nie pogardza tym, który nie je, a kto nie je, niech nie osądza tego, który je, albowiem Bóg go przyjął. Kimże ty jesteś, że osądzasz cudz- cudzego sługę? Czy stoi, czy pada, do Pana swego należy. Ostoi się jednak, bo Pan ma moc podtrzymać go. Jeden robi różnicę między dniem a dniem, a drugi zaś każdy dzień ocenia jednakowo. Niechaj każdy pozostanie przy swoim zdaniu, kto przestrzega dnia, dla Pana przestrzega, kto je, dla Pana je. Dziękuję bowiem Bogu, a kto nie je, dla Pana nie je. I dziękuję Bogu. Albowiem nikt z nas dla siebie nie żyje i nikt dla siebie nie umiera. Bo jeżeli żyjemy, dla Pana żyjemy. Jeśli umieramy dla Pana, umieramy. Przeto czy żyjemy, czy umieramy, pańscy jesteśmy. Na to bowiem Chrystus umarł i ożył, aby i nad umarłymi, nad żywymi panować. Ty zaś czemu osądzasz swego brata? Albo i ty czemu pogardzasz swoim bratem? Wszak wszyscy staniemy przed sądem Bożym, bo napisano, jakom żyw mówi Pan, ugnie się przede mną wszelkie kolano i wszelki język wyznawać będzie Boga. Tak więc każdy z nas za samego siebie zda sprawę Bogu. Przeto nie osądzajmy już jedni drugich, a raczej baczcie, aby nie dawać bratu powodu do upadku lub zgorszenia. Miłość jest cudowna. Można wybaczać, tak? Ale jeżeli ty wzrastasz i jesteś w jakimś innym miejscu, to nie znaczy, że masz innych ranić, bo ty jesteś, czujesz się po prostu lepiej. Bo ja już to i tamto, bo ja już w Panu jestem tyle, bo ja już jestem tu, jestem tam. No dobrze, ale przepraszam bardzo, czy to jest odpowiednie szczycić się przed innymi? Przecież słowo mówi wyraźnie, tak? Że a słabego w wierze przyjmujcie, nie wdając się w ocenę jego poglądów. Przecież myśmy też byli kiedyś w innym momencie życia, prawda?
Nie można tak robić. I Bóg po prostu chce nam to mówić, tak? Bo mówi do nas przez słowo. I to jest bardzo wyraźnie czarno na białym napisane. Więc jest po prostu to nie do podważenia. Um, Przypowieści Salomona trzy, rozdział trzeci. Synu mój, nie zapominaj mojej nauki, a twoje serce niech przestrzega moich przykazań, bo one przedłużą ci dni i lata życia oraz zapewnią ci pokój. Niech cię nie opuszcza łaska i prawda. Zawiąż je sobie na szyi, wypisz je na tablicy swojego życia, serca. Wtedy znajdziesz życzliwość i uznanie w oczach Boga i ludzi. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie ulegaj na własny, nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o nim na wszystkich swoich drogach. On prostować będzie twoje ścieżki. Nie uważaj się sam za mądrego. Bój się Pana i unikaj złego. To wyjdzie na zdrowie twojemu ciału i odświeży twoje kości. Czcij Pana darami ze swojego mienia i z pierwocin wszystkich swoich plonów i będą twoje stodoły wypełnione ponad miarę, a twoje pras, prasy opływać będą w moszcz. Synu mój, nie pogardzaj pouczeniem Pana i nie oburzaj się na jego ostrzeżenie. Kto bowiem Pana miłuje, tego smaga, jak ojciec swojego ukochanego syna. E, czy to nie jest też klarowne? Że właśnie mamy obietnicę od Boga, mamy przestrzegać, bo to nam daje gwarancję na dobre życie. Nie ma innej drogi. Jeżeli ktokolwiek jest tak odważny, żeby się temu nie, nie dostosować, to biada mu, po prostu biada. I niech się nie dziwi, że nie wejdzie i że ten ptak po prostu odfrunie i będzie za późno. Amen.